W czasie, gdy świat walczył z pandemią, a każdy dzień przynosił dramatyczne informacje, niektórzy widzieli w tym nie kryzys, lecz okazję. W cieniu walki o zdrowie obywateli powstał układ, który przypominał mafijny scenariusz. Dominik B., niegdyś postrzegany jako skuteczny i przedsiębiorczy biznesmen działający na pograniczu sektora prywatnego i publicznego, obecnie musi mierzyć się z poważnymi zarzutami karnymi, które zupełnie odmieniły jego dotychczasową rzeczywistość. Według śledczych jego działalność, zamiast przynosić pomoc w trudnym czasie pandemii, mogła służyć wyłącznie do pomnażania osobistego majątku kosztem interesu publicznego. Zgromadzone przez prokuraturę materiały wskazują, że miał on uzyskać przynajmniej 114 milionów złotych w związku z kontraktami dotyczącymi dostaw agregatów prądotwórczych, maseczek ochronnych oraz rękawiczek medycznych, które zawarto z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych w okresie wzmożonego zapotrzebowania na sprzęt ochronny. W czwartek, 12 czerwca, funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego, działający na polecenie Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej, zatrzymali Dominika B. Zatrzymanie to miało miejsce w ramach postępowania dotyczącego poważnych nieprawidłowości wykrytych w działaniach wspomnianej agencji rządowej. Po zatrzymaniu przedsiębiorca został przewieziony do jednostki prokuratury, gdzie postawiono mu aż 5 zarzutów. Każdy z nich dotyczył działań o charakterze przestępczym, a ich skala oraz powaga sprawiły, że sąd zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego 3-miesięcznego tymczasowego aresztu. Najważniejszym i najbardziej rozbudowanym z zarzutów, jakie usłyszał Dominik B., było jego rzekome uczestnictwo w zorganizowanej grupie przestępczej, która działała w okresie od kwietnia 2020 roku do grudnia 2023 roku. W skład tej grupy mieli wchodzić nie tylko przedsiębiorcy, lecz również byli pracownicy agencji, w tym jej były prezes Michał K., co jeszcze bardziej pogłębia powagę całej sprawy. Działania te miały miejsce w czasie, gdy Polska i cały świat zmagały się z dramatycznymi skutkami pandemii, a społeczeństwo oczekiwało od instytucji państwowych szybkiej, przejrzystej i uczciwej reakcji na kryzys. Kolejne zarzuty dotyczyły bezpośredniego współdziałania Dominika B. z urzędnikami publicznymi w przekraczaniu przez nich przysługujących im uprawnień. Efektem tej współpracy było doprowadzenie do zawarcia dwóch kontraktów z reprezentowanymi przez Dominika B. firmami. Pierwszy kontrakt dotyczył zakupu agregatów prądotwórczych, których łączna wartość przekroczyła 91 milionów złotych. Drugi obejmował dostawy środków ochrony osobistej, takich jak maseczki i rękawiczki, których wartość wyniosła 46 milionów złotych.
W obu przypadkach, według śledczych, ceny tych produktów były znacznie zawyżone, a same zamówienia złożono z pominięciem zasady uczciwej konkurencji. Najbardziej niepokojący był jednak ostatni zarzut, dotyczący procederu prania brudnych pieniędzy. Prokuratura ustaliła, że między kwietniem a październikiem 2020 roku Dominik B. miał instruować chińskich dostawców, by celowo zawyżali ceny oferowanego sprzętu ochronnego. Następnie, działając już jako osoba prywatna, podpisywał z tymi samymi firmami fikcyjne umowy, które formalnie miały stanowić podstawę do wypłaty rzekomego wynagrodzenia. W rzeczywistości chodziło o ukrycie przepływu środków, które wracały do Dominika B. jako część z zysków z zawyżonych kontraktów. Kwota objęta tym procederem wynosiła co najmniej 42 miliony złotych, co czyni tę sprawę jedną z bardziej spektakularnych afer korupcyjnych ostatnich lat. Prokurator Przemysław Nowak, rzecznik Prokuratury Krajowej, zaznaczył w oficjalnym komunikacie, że zawarcie i realizacja wspomnianych umów były sprzeczne z podstawowymi zasadami gospodarowania środkami publicznymi. W szczególności wskazywał na naruszenie reguł bezstronnego traktowania oferentów oraz nieefektywnego i rozrzutnego wydatkowania pieniędzy z budżetu państwa. Zamiast służyć obywatelom, środki te miały według śledczych trafiać do prywatnych kieszeni poprzez zakulisowe układy i świadome manipulowanie procedurami. Mimo postawionych zarzutów Dominik B. nie przyznał się do winy. W toku przesłuchania zdecydował się jednak złożyć obszerne wyjaśnienia, które, jak oceniła prokuratura, nie zmieniają charakteru zgromadzonych dowodów, lecz mogą stanowić dodatkowy materiał dowodowy do dalszej analizy. Sąd Rejonowy Katowice Wschód, po rozpatrzeniu wniosku prokuratury, wyraził zgodę na 3-miesięczny areszt tymczasowy wobec podejrzanego, uznając, że istnieje ryzyko mataczenia oraz obawy związane z możliwą ucieczką lub wpływaniem na innych uczestników śledztwa. Sprawa Dominika B. to tylko fragment szerszego śledztwa prowadzonego przez śląskich prokuratorów z tzw. PZ-ów oraz funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dochodzenie to skupia się na domniemanym przekroczeniu uprawnień oraz niedopełnieniu obowiązków przez osoby pełniące funkcje w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. W jego ramach badane są liczne wątki wskazujące na wykorzystywanie przepisów ustawy o rezerwach strategicznych, które pozwalały na znaczne uproszczenia procedur zamówień publicznych, w tym nawet ich całkowite pomijanie. Ustalenia śledczych sugerują, że niektóre firmy mogły być preferowane przy zawieraniu kontraktów, co wyraźnie naruszało zasadę równego traktowania podmiotów ubiegających się o publiczne zlecenia. Ponadto ujawniono szereg przypadków, w których państwowi urzędnicy świadomie akceptowali zawyżone ceny na towary, co prowadziło do niegospodarnego wydatkowania środków publicznych. Wśród przedmiotów objętych podejrzanymi transakcjami były m.in. agregaty prądotwórcze oraz sprzęt ochronny, niezbędny w czasie pandemii.
Do tej pory w ramach prowadzonego postępowania postawiono zarzuty już 14 osobom. Wśród nich znajduje się były prezes agencji Michał K., a także trzech innych wysoko postawionych urzędników RARS. Sprawa wciąż się rozwija, a skala nieprawidłowości i liczba osób zamieszanych w proceder sugeruje, że ujawnione dotąd fakty mogą stanowić jedynie wierzchołek góry lodowej. W miarę postępu śledztwa można spodziewać się kolejnych zatrzymań i nowych zarzutów, które mogą jeszcze mocniej wstrząsnąć opinią publiczną.